Five Nights at Freddy's. To chyba najpopularniejszy maskotkowy horror, znając życie znasz go ty, twoja babcia, twoja mama, twój tata, nawet twój pies może go znać. Jest to jeden z najpopularniejszych maskotkowych horrorów, a pewnie zapytacie dlaczego? Ponieważ jest to pierwszy maskotkowy horror, który zrewolucjonował, dobra, po prostu tu odmienił branżę gier, przez co jest nie do poznania. A więc ja jestem Kacperwirusik i przedstawię wam, dlaczego FNAF to najlepszy maskot horror. No oprócz Poppy Playtime. Może dlaczego go FNAF to najlepszy maskot horror według innych. Zapraszam do oglądania. FNAF został stworzony przez jednego niezależnego człowieka, zwanym też Scott Cawthon, po tym jak robił chrześcijańskie animacje. No okej, dobra, nie wnikam. I po krytyce jego gry, że jest zbyt straszna, postanowił stworzyć Five Nights at Freddy's 1, które okazało się hitem. Fabuła nie była skomplikowana na tedy. Po prostu musiałeś się bronić przed morderczymi animatronikami, żeby do 6 AM. I nie uwierzysz, musiałeś tam przetrwać 5 nocy. Było to wzorowane na pewnej tragedii w Chuck E. Cheese i ogólnie cała gra była na tym wzorowana, a przez to, że jak jedynka stała się hitem, od razu powstała dwójka. Dwójka też była bardzo dobrze wykonaną grą, miała więcej mechaniki, skrywała więcej lore. A później była trójka, a później czwórka, wszystko rozwaliło i fabułę pogmatwało, że hej. Później powstała piątka i to chyba ona jeszcze więcej wprowadziła takich zamieszania takich. I jakby ktoś pytał, to nie, nie planuję w tym filmie opowiadać całej fabuły FNAF, bo byśmy tu siedzieli 3 godziny, a mi się naprawdę nie chce tyle nagrywać. Ale dobrze. Później powstały jeszcze dwie części, gdzie myślano już, że po prostu FNAF się skończył. Było jeszcze parę później, wcześniej, pomiędzy spin-offów w stylu FNAF World, które za bardzo nikogo nie interesowały. A później stało się coś, czego fandom się w ogóle nie spodziewał. Czyli Scotta Cawthona zaatakowała jaszczurka z emeryturą. Nie, a tak serio, to Scott Cawthon sprzedał prawa autorskie częściowo do FNAFa Steel Wool Studio.
Stalowej Wennie. Tutaj FNAF już nie miał kompletnie sensu, bo nagle z jakichś duchów, jakichś nawiedzania animatroników i tak dalej. Nagle przeszliśmy do Mimika, który był nauczony przemocy. Tak, dokładnie. I już fani nie wiedzieli, o co chodzi. Autentycznie ten Sundrop, czyli to słoneczko, co jest na obrazku, to reakcja fanów na to wszystko. Później wyszły gry, VR, kolejna odsłona i wszystko trzymało się na plastelinie. Wszystko się rozciągało. Fandom już nie wiedział, co jest po czym. Były kłótnie i tak dalej. Kurde, główny bohater to czasem nie robot. I już sam nie wiem, jaka jest fabuła, no. No więc też nie chcę też mówić o tej fabule. A więc zastanówmy się, dlaczego fani zaczęli masowo odchodzić od FNAFa po serii nieustannych porażek od Steel Wool Studio i od innych rzeczy. Ale jeszcze przed tym trzeba powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli 5 koszmarnych nocy u Fryderyka. Film. Wow!
Yo, zarąbiście!
Taka była mniej więcej reakcja fanów na tą informację. O dziwo, film był dobry. Dla fanów, dla krytyków filmowych już nie był za dobry. Osobiście mi się podobał. Byłem w kinie w Halloween i mi się tam podobał. Fajny, polecam ogólnie, jeśli dla fanów FNAFa. A tak to zaraz się zastanówmy, dlaczego ludzie nie lubili nowych produkcji od Steel Wool. Pierwszym zarzutem fanów był słaby marketing. Tak nie to, że słaby w sensie, że nie wiem, na przykład dawali 3 trailery i koniec w ogóle marketingu. Nie. Oni prawie w ogóle nie dawali tych trailerów, jakby. Ja pamiętam jakby parę sytuacji takich już mógłbym zacytować, ale nie będę tutaj cytować. Drugi, nie trzymanie się kompletnie poprzedniej fabuły. Znaczy, oczywiście, było ciężko ją zrozumieć, no ale na przykład zaczęli z, dosłownie mógłbym powiedzieć tak, z spalenia pizzerii, takiej jakiejś małej, takiej osiedlowej, nagle przeszliśmy do wielkiego pizzaplexu, jakby takiej wielkiej galerii handlowej, jakiegoś portu Łódź. A dodatkowo nowy antagonista jako Mimik i w ogóle nowe historie w nowych miejscach w ogóle ludziom się nie sklejały. Bo na przykład najnowsza gra Secret of the Mimic w ogóle dzieje się przed wszystkimi częściami, a kompletnie się nie wpasowuje do starych części.
Kolejna i moim zdaniem najgorsza rzecz jest to, że Scott Cawthon w ogóle nie pracował nad tymi częściami. Jakby chcecie mi powiedzieć, że główny stwórca, osoba, co kuma całą fabułę, wie o wszystkich i wie, jak tą serię rozwijać, dała serię w ręce osoby, by nie mówiąc im o fabule, o planach w ogóle żadnych i co mają dalej z tą serią robić. Znaczy, okej, rozumiem, ale dlaczego? Nie wiem, nie mam po prostu, moim zdaniem to jest naprawdę dziwny ruch ze strony Scotta Cawthona. I ostatnia rzecz. Nie wiemy często, co jest kanoniczne, a co niekanoniczne. No kurde, no fani się od chyba 3 lat kłócą, czy książki są kanoniczne, czy niekanoniczne i nadal tego nie wiadomo. No Scott Cawthon, błagam cię, powiedz. I słuchajcie, ja tam teraz nie będę wam przytaczać, które podobno są, a które nie są. Bo sam nie wiem, bo nie wiem, mam komiksy jakby, takie z FNAFa i trzy książki, których jeszcze nie przeczytałem, ale muszę przeczytać. A więc zadajmy sobie ostateczne dwa pytania. Po pierwsze, czy nowy FNAF odstaje strasznie od nowego FNAFa? I odpowiedź jest bardzo prosta, bardzo odstaje. Przez to, że zazwyczaj Scott Cawthon nie ma wpływu na to, co się dzieje, i to po prostu ludzie nie mają pojęcia, o co wchodzi w fabule już. Nie wiedzą. I czy FNAF odbije się od dna i czy znowu będzie dobry? Moim zdaniem zainteresowanie aktualnym FNAFem może być naprawdę dobre. Tylko żeby musi po prostu Steel Wool popracować nad swoimi reklamami i nad reklamowaniem swoich gier, bo bez tego ani rusz. Bo na przykład jeśli spojrzymy sobie odnośnie Security Breach a Ruin, to naprawdę te gry mają o wiele mniej wyświetleń, a więc może, ale Steel Wool musiałoby się naprawdę postarać nad dopracowaniem tych filmów. A więc dziękuję za oglądanie. Cieszę się, że obejrzałeś do tego momentu. Jeśli nie masz co robić, możesz zobaczyć na moje poprzednie nie filmy. I mam nadzieję, że ktoś to ogląda aktualnie w święta, w dzień premiery. A jeśli ogląda, to życzę mu wesołych świąt. A więc do zobaczenia w następnym filmie!